Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj haul z Action i nie ukrywam, że zaszalałam. Dla mnie są dzisiaj Mikołajki, więc dużo będzie różnego rodzaju tak naprawdę rzeczy i dla mnie, i nie tylko dla mnie. Także sorry, że tak opóźniony. Mam nadzieję, że jednak wyrobię się przed świętami, gdybyście coś chcieli jeszcze zgarnąć, żeby koniec końców było. No i tak, mam nadzieję, że miło będzie się oglądać, także zostaw kciuka w górę, szykuj sobie jakieś, nie wiem, może gorące kakałko, skoro jeszcze zimna pogoda. No i tak, zaczynamy! Nie ukrywam, że dzisiaj nie mam konkretnej kolejności, sorry jak będę skakała, bo mam zarówno gadżety i elektroniczne, i przekąski, i prezenty dla innych, i świąteczne rzeczy. Także jak będę mocno skakać, to za to sorry, ale postaram się jako tako, żeby to miało sens. Jeśli chodzi o pierwszą rzecz, którą mam tutaj dla Was do pokazania, to jest coś, co widziałam mega polecane na TikToku. Nie widziałam tego polecanego na zasadzie, że konkretnie ta rzecz z Action, ale widziałam polecane na zasadzie, że jeśli właśnie siedzi się dużo przy komputerze i koniec końców właśnie zwłaszcza w nocy, to to jest dobre rozwiązanie, żeby właśnie sobie oświetlić klawiaturę i tak dalej. I podobno też nawet pomaga z widocznością ekranu. Nie wiem, ile to jest w praktyce, jak to jest w praktyce. Niestety opakowanie zrobili tak, że jak otworzysz je raz, to już lipa. Więc podejrzewam, że jest to produkt, którego nie można w razie czego zwrócić, czy cokolwiek w tym stylu, ale pokażę Wam, jak to w środku wygląda. Także tak, jest to takie światełko, które należy nałożyć sobie po prostu na monitor. Macie do tego taki klips, no ja jestem tego przyzwyczajona, bo akurat moja kamerka też coś takiego ma, tylko że ja już ją przeniosłam na oddzielny statyw, bo mi no niestety była za nisko. Więc tak, myślę, że będzie dość łatwe w montażu. Mam nadzieję, że kabla starczy, bo teraz już nie będę go rozwijać, a wejście jest USB, więc w skrócie, zakładając, że to jest na przykład monitor, kładziecie sobie w ten sposób i ma Wam oświetlać w dół. Także mam nadzieję, że to mi się sprawdzi, potestuję, napiszę Wam jakąś opinię, zanim to zmontuję, to podejrzewam, że dużo czasu minie, biorąc pod uwagę, jak chcę rozplanować swój content.
I dam Wam znać, czy koniec końców je zachowałam, czy może poszło z kolei do mojego narzeczonego, czy jak to się skończyło z tym produktem. Na pewno to, co muszę powiedzieć, to ja zakupiłam tańszą wersję. Były wersje właśnie, gdzie macie po prostu różne odcienie bieli i były wersje, gdzie macie przeróżne kolory. Ja stwierdziłam, że jak kolory mi będą świecić, to mogą mi psuć, jeśli będę chciała przy okazji coś tam jakoś nagrywać i wiecie, że mogą być jakieś prześwity czy coś. Wolałam nie ryzykować, plus była to znacznie droższa wersja, więc postawiłam na taką podstawową, gdzie po prostu macie zimne, neutralne i ciepłe światełko. Koniec końców myślę, że skoro wielkość była taka sama, no to jest to jak najbardziej okej opcja. A propos światełek, słuchajcie, kupiłam światełka świąteczne. Na mojej choince były kolorowe światełka i białe niestety mi się popsuły, więc stwierdziłam, że to jest pora koniec końców sobie odnowić. W tamtym roku w ogóle białych nie miałam i nie ukrywam, bardzo mi brakowało. Czułam się, jakby choinka była trochę wybrakowana śmiechem, żartem. Wiem, że może to głupie, bo to tylko choinka i widuje się raz na jakiś czas, ale stwierdziłam, że nawet jeśli poużywam, wiecie, teraz do choinki, to moim docelem... O matko, złamałam <laughs> sobie pędzel, próbując to otworzyć. Będę musiała pójść po nożyczki. Ale moim docelowym jakby celem jest to, że może kiedyś będą te światełka jakoś za mną, jak będę miała jakieś ładne tło czy cokolwiek. Także tak, pozwólcie, że pójdę po nożyczki, zanim porozwalam sobie więcej rzeczy. I zaraz wrócę. <laughs> Nożyczki w dłoń. <laughs> Były ogólnie do wyboru jeszcze takie, gdzie było 140 LED, które mi jakoś bardziej, bo dziwo, były tańsze, ale miały jakby kabelki białe. Ja stwierdziłam, że białe to pewnie będzie mega, mega mocno widać na choince i tego osobiście nie chciałam. Ojej, ale dziwna przejściówka. Coś takiego do dokręcenia jest. Okej, nie wnikam. Najważniejsze tak naprawdę to to, żeby działały. Ja mam nadzieję, że na moją choinkę starczy, no czas pokaże. Także tak.
Dam Wam znać, jak się sprawdziły. Jeśli wyjdzie idealnie wszystko w czasie, to mam nadzieję, że jeszcze zdążę ze zdjęciem choinki, a w praktyce no to zobaczymy, kiedy film będzie opublikowany, bo wiecie, na razie Wam wrzucam raz w tygodniu, nie mam jak za bardzo podmontować do przodu, a póki nie podmontuję do przodu, to nie będę w stanie więcej niż raz w tygodniu. A propos elektronicznych rzeczy, słuchajcie, narzeczony kupił sobie taką ładowarkę, gdzie tutaj macie wejście typu USB-C i to takie standardowe do ładowania, więc w teorii możecie dwie rzeczy na raz ładować lub sobie wybrać, jaką końcówkę chcecie. I kupił sobie do tego specjalny kabel, który podobno ma ładować bardzo szybko. Także dam Wam znać, jak to się sprawdza, czy wszystko działa. No mi się wydaje, że na pewno jeśli chodzi o kabel, tutaj możecie sobie mniej więcej zobaczyć. To wygląda fajnie, ładnie, zgrabnie i w miarę tak jakoś, nie wiem czemu, ale profesjonalnie, takie słowo mi przychodzi na myśl. Nie wygląda tak chipowato jak to, co ja sobie kupiłam, ponieważ moja kostka jest dalej sprawna, to ja zakupiłam sobie po prostu zwyczajny, czarny kabel. Moja końcówka ma właśnie takie wejście, więc kupiłam sobie po prostu standardowy kabel, a przez to, że było otwarte, no to też wsadziłam sobie w telefon, żeby sprawdzić, czy na pewno, wiecie, wszystko gra. Zakupiłam coś takiego i ja mam nadzieję, że to się koniec końców mojej mamie spodoba, ponieważ wiem, że nie jest wielkim fanem. W ogóle zobaczcie, jak to się mieni. Wydaje mi się, że w kamerze tego nie widać aż tak mocno, ale myślę, że zobaczycie, że takie wzorki się pojawiają. <laughs> Jest to taki obraz, który robimy z takich koralików. Ja chcę jej to dać na Mikołajki. Tutaj macie w ogóle mniej więcej, jak zestaw wygląda pokazane. Mam nadzieję, że to jest ponumerowane, bo tak naprawdę tylko na ten temat nie było nigdzie informacji, a tylko ten wzór mi się spodobał. Ja ostatnio bardzo mało czasu z mamą spędzam i mam wrażenie, że ona czuje się bardzo samotna, a też nie ukrywam, że ciężko mi z nią porozmawiać na tematy live'ów czy odcinkowe, no bo tego za bardzo nie rozumiem, więc o ile mogę powiedzieć, że na przykład, nie wiem, poszło dobrze, albo nie wiem, było dużo osób, czy cokolwiek w tym stylu, to na dalej jakby kontynuację tematu za bardzo nie mam co liczyć pod względem, wiecie, normalnej konwersacji, a nie, że któraś z nas zaczyna się denerwować, bo któraś czegoś nie rozumie, czy cokolwiek w tym stylu. Więc pomyślałam, że może to będzie fajną opcją, żeby po prostu, nie wiem, włączyć telewizor, <laughs> położyć to na stolik i po prostu zrobić to jako taką aktywność razem. Koniec końców nie było drogie, więc mam nadzieję, że jej się spodoba.
I jako prezent sobie <laughs> zakupiłam taki wazon. Ja nie ukrywam, że na wazon, o Jezu, wieki, wieki polowałam. Jeśli się nie mylę, to z 4 lata, coś w tym stylu. I nie ukrywam, że nie mogłam żadnego znaleźć. Później upatrzyłam sobie w Action ten, ale wiecznie nie było odpowiedniego koloru. I jak już wymarzyłam sobie kolor, bo zobaczyłam, że jak oni robią rotację, to rzeczy są z tych samych kolorów, to nie było akurat w tym jakby wazonie, bo upatrzyłam sobie niebieski, aż dzisiaj upatrzyłam przezroczysty i stwierdziłam, że przezroczysty też jest git, bo tamten niebieski też był jakby przezroczystawy. I tak i w końcu dorwałam, także popolowałam parę miesięcy. Jak wiecie, ja w ogóle w Action też poluję na pićko, więc za każdym razem też zaglądałam właśnie odnośnie wazonu, aż mam taki po prostu przezroczysty. Chcę Was tylko uczulić. Są dwie wersje. Przezroczysta i ciemna, szara. Ja mam przezroczystą, żebyście jak zaszli, to się nie zdziwili, że no coś nie wygląda tak, jak Yumi pokazywała. Jakiś czas temu poszły mi do prania właśnie te takie woreczki, zepsuł mi się zamek i koniec <laughs> końców, słuchajcie, ja w ogóle już wyszłam z tego Action, już po zakupach, aż sobie przypomniałam. I poszłam w jeszcze inne miejsce, które było obok, gdzie tam nie było i stwierdziłam, nie, nie widziałam w Action, ale wracam się, sprawdzę i dobrze, że się wróciłam, bo tylko 3 coś za 2 woreczki? Takie żartujecie sobie ze mnie? I to jeszcze mam wrażenie, że odrobinę większe niż ja do tej pory miałam. Nie ukrywam, że fajnie coś takiego na delikatne rzeczy mieć lub po prostu biustonosze. Więc jeśli nie jesteś kobietą i nie wiesz, o co chodzi, to w skrócie biustonosze często mają takie do zapinania cośki i one są z drucików. I one mogą zaczepić o ubrania i je po prostu popruć, zwłaszcza jeśli mamy jakąś koronkę, czy po prostu delikatny materiał, więc takie rzeczy mają temu po prostu zapobiec, żeby nie zaczepiało dalej o ubrania. Także ja uważam, że to jest niezbędnik w domu, a za 3 coś aż dwie, jeszcze jak jedna, to wiecie, to jeszcze okej. Ja za jedną potrafiłam 10 zł płacić, nie żartuję. Za dwie? Czuję się, jakbym, nie wiem, coś ukradła. Naprawdę. Do tego stopnia, aż mi się nie chce wierzyć i aż normalnie, słuchajcie, chyba sprzedam mamie informację, że takie, słuchaj, idź i się zaopatrz, bo te rzeczy się psują, tylko 3 złote. <laughs> A propos mojej mamy, ostatnio jak kupiłam sobie okulary, które Wam pokazywałam do Serafinki, oddałam jej takie do czyszczenia, ponieważ ja gdzieś mi się co prawda zapodziało, ale mam jeszcze jedno, a ona nosi okulary do czytania i właśnie no niestety nie miała takiej ściereczki i pomyślałam, że dobrym rozwiązaniem też będzie zakupić jej coś takiego. To są takie pojedyncze Jednorazowe, nawet nie wiem, jak to ująć. Wydaje mi się, że ściereczki. Więc sobie otwieracie, bierzecie jedno i przecieracie sobie okulary. Także tutaj jest tego 50 sztuk. No i zakupiłam jej w nadziei, że jej się przyda i że się sprawdzi. Także dorzucę to do takiej, wiecie, torby mikołajkowej. Więc tak, już wiecie o dwóch rzeczach. <laughs> Oprócz tego oczywiście no nie mogło zabraknąć tych maseczek. Ja mam wrażenie, że już je prawie co haul tak naprawdę Wam pokazuję. Nie używam ich codziennie. One są na 7 dni, czasami mi się uda 7 dni z rzędu, a czasami po prostu wtedy, kiedy mam czas, dlatego te przeskoki są, że w jednym haulu są, w drugim nie. Ale myślę, że jak za 10 zł 7 maseczek to jest naprawdę dobra cena. A propos masek, słuchajcie, nie mogłam uwierzyć, że znalazłam to w Action. To są takie maski, które kładziecie sobie na oczy i możecie je albo schłodzić, albo nagrzać w mikrofalówce przez chwilę. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, tylko mam makijaż i nie chcę zabrudzić, więc sobie przytrzymam. Ale tak, myślę, że mega cute. Ja kupiłam dwa, bo takie rzeczy wydaje mi się, że no są tanio wykonane, a to kosztowało tylko 3 coś, więc pomyślałam, że jedną będę miała na zawsze chłodzenie, a drugą będę miała na zawsze do ciepła, żeby uniknąć, wiecie, jakiegoś może po prostu przez zmianę temperatur niepowodzenia w środku, a w razie czego, no to mam po prostu drugą awaryjnie. Także taka ala turkusowa, nie, miętowa bardziej, o miętowa, tego słowa mi brakowało. Miętowa wygląda w ten sposób. Powiem Wam, że naprodukowałam się i nie wiem, jak zatrzymało mi się nagrywanie. Więc tak, <laughs> nie wiem, na którym momencie mniej więcej skończyłam, ale wiem, że pokazywałam Wam to, jak gdzieś wtedy się zatrzymało, z tego co patrzyłam na szybko. Ja kiedyś coś podobnego miałam z AliExpress, tylko w środku był żel, a nie takie kuleczki żelowe. I w momencie, gdy mi puchły oczy i mega bolały, bo na przykład siedziałam długo do późna przy komputerze, to mega, ale mega pomagało. 5 do 15 minut i nie dość, że opuchlizna schodziła, to ból oczu mijał. Także nie ukrywam, że jestem mega, mega happy, że to dorwałam, tym bardziej, że miałam jedno na oku, było takie różowe i jedyna różnica to tutaj miało takie wycięcie małe na otwory. Widziałam to w Sinsay, jeśli się nie mylę. Tak mi się wydaje, że to był Sinsay. Jeśli nie, to poprawię się podczas edycji. Widziałam takie różowe i mega mi się spodobało, ale było drogie, więc zapytałam Sajkę, co myśli. Sajka powiedział nie, że no bez sensu, że na co ci to, wiecie, jak to jak ktoś chce jakieś pierdółki, nie? I później żałowałam. I cały czas chodziłam, chodziłam tam, chodziłam i nie było tego, była jakaś inna edycja, ale ta inna edycja miała inne wykonanie, inne wykończenie. I nie dość, że była droga, to jeszcze mi się ta inna edycja nie podobała. I zamiast wtedy zapłacić, Boże, 35 czy coś takiego, teraz po 3 złote, jeśli się nie mylę, cena będzie tutaj. Come on! I znowu, czuję się jak kradzież. Zaczynam się zastanawiać, jak Action się utrzymuje. Czy to jest, nie wiem, coś w stylu towary z AliExpress? Alibaby? Jakby zaczyna mnie to zastanawiać, skąd oni mają rzeczy tak tanio? Anyway, jeśli chcielibyście coś takiego w konkursie, to dajcie mi znać, czy jeśli będę jeszcze kiedyś w Action, czy mam polować na coś takiego dla Was i jeśli tak, to który kolor uważacie, że jest bardziej cute, czy taki a la kotek, czy taki a la misiek, przynajmniej ja to tak widzę. To wtedy Wam dorzucę. A nie ukrywam, że chcę Wam robić konkursy. Kwestia tego, że najpierw muszę mieć jak przeżyć i jak, wiecie, uzbierać na wysyłkę, bo mam zażalenie do Was, jakby InPost staje się strasznie drogi do wysyłki, więc dajcie mi znać, jakie firmy w ogóle polecacie do wysyłki, które mają jakieś, nie wiem, czy paczkomaty, czy inne tego typu rzeczy, bo powiem Wam szczerze, Poczty Polskiej nie bardzo lubię, więc wszystko tylko nie to polecajcie. Z tego co widzę, narzeczony chyba wziął coś takiego do skrobania samochodu, obstawiam, bo pisze ice scrapers, więc jakby, że do lodu. Kolejną rzeczą, którą zgarnęłam i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy będzie dla mojej mamy, czy będzie dla niego, z tego względu, że tak naprawdę czas pokaże, kto się zmieści. Ja nie wiedziałam za bardzo, jak brać, ze względu na to, że to jest unisex, więc jakby i kobiety, i mężczyźni mogą to nosić, nie ma to jakiegoś tam specjalnego kroju, a jest to termokoszulka, która ma pomagać z ciepłem. I moja mama bardzo marznie przez to, że dojeżdża autobusami i one, no wiecie, jak te autobusy różnie jeżdżą, więc pomyślałam, że to będzie dla niej dobre, ale jednocześnie nie byłam pewna, czy to będzie właściwy rozmiar. Z tego względu, że ja z własnego doświadczenia wiem, z damskich rzeczy, że tak to ujmę, jestem plus size, a w ogóle z męskich rzeczy, bo na przykład ta bluza była kupowana na męskiej sekcji, to ja normalnie jestem jeszcze w tej takiej normalnej rozmiarówce, gdzie jest 2 czy 3XL, więc no zagwozdka. Jakiego rodzaju to będzie L-ka i na kogo będzie dobre, jak będzie dobre na mamę, no to myślę, że się ucieszy na Mikołajki, że będzie na nią dobre. Jeśli nie będzie, to wtedy przekażę mu, bo on też jest zmarzluch, ale mam wrażenie, że chyba nie do końca jest przekonany do takich rzeczy, bo jak mu proponowałam, to tak było, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie ukrywam, że w tym roku rozpieszczam troszkę swoją mamę, ale to dlatego, że po prostu okazała mi ogrom wsparcia. Nie macie pojęcia, z iloma rzeczami się borykałam off-stream, zwłaszcza finansowo, bo jeśli nie wiecie, ja nie tylko tutaj nagrywam, ale mam też kanał na YouTube i mam też Twitcha i po prostu bez niej wiele, wiele rzeczy nie byłoby możliwych. Dlatego zakupiłam jej również taki zegarek i nie ukrywam, że nie wiem, czy dam go na Mikołajki, czy na święta i się <laughs> troszkę martwię i jednocześnie, że nie jest w jej stylu. Dlaczego? Moim zdaniem jest elegancki, jest taki, bym powiedziała, ponadczasowy dla każdego i mi się najbardziej spodobał wszystkich możliwych wyborów. Natomiast wiem, że moja mama zazwyczaj bierze tutaj inny rodzaj paska, jeśli chodzi o zegarek i nie wiem, czy brała dlatego, że z tym innym rodzajem paska po prostu zegarki są tańsze, czy dlatego, że takiego nie lubi. <laughs> Więc to podejrzewam, że mnie będzie długo dręczyć, czy trafiłam, czy nie trafiłam, ale ten po prostu był taki najbardziej przyciągający wzrok, najbardziej, wiecie, bogato wyglądający z nich wszystkich. Oprócz tego widziałam, że narzeczony wrzucił i ja też powędrowałam. Mam nadzieję, że nie wrzucił tego dla mnie, wiecie, że dwóch, tylko że jeden był dla niego, jeden dla mnie. Jeśli nie, no to cóż, będę miała dwa. Jak wiecie, ja z tej firmy Candy Cane poluję cały czas na taki zielony Sour Apple. To był najlepsze picie zero ever. Natomiast go cały czas nie ma. To jest Zero Sugar Caramel Fudge. Edycja z Wonki. Oglądaliście Willy Wonka? Tego rzeczy też w ogóle były nasze in, ale ja jakoś tak, nie wiem, nie miałam aż takiej ekscytacji, Boże, nie umiem się już dzisiaj wysławiać, na temat tych właśnie rzeczy. Więc ja zamiast z Wonka rzeczy brałam Wam inne, będziecie mieli lub już było w odcinku, ale tak, Caramel Fudge.
I to jeszcze gazowany. Jestem mega ciekawa, jak to smakuje. Zostawię to na kiedy indziej i po prostu mam nadzieję, że będę w stanie Wam wrzucić jakąś wstawkę, bo dzisiaj sobie popijam wiecznie znikającego Wam Monstera, więc a propos... <laughs> Więc tak, to jest Ultra Paradise, którego na green screenie nie widzicie, jeśli oglądacie live. Także tak, mam właśnie dwa te napoje z Candy Cane. I w ogóle chyba już zostały nam same przekąski, więc jeśli to Was interesuje, to zostańcie do końca. Oprócz tego zgarnęłam Oreo i ja Wam powiem, że ja w ogóle zawsze, ale to zawsze, jak jestem w Action, to kupuję Oreo, te takie klasyczne, zwyczajne, bo nie wiem dlaczego, w każdym sklepie, do którego chodzę, Oreo jest zawsze droższe niż w Action. I nie. Ilość w opakowaniu jest taka sama. I nie mowa tutaj o jakimś takim spożywczym blisko doma. Spożywczym blisko domu, Boże, prawie po rosyjsku powiedziałam. Ale chodzi o w ogóle jakąkolwiek sieciówkę. W Action u mnie są najtaniej, więc możecie dać znać, jeśli zaobserwowaliście, poobserwujecie ceny, czy u Was też tak jest, że w Action Oreo są najtańsze? Nie wiem, dajcie znać. Ja w ogóle dalej robię stary hack, który kiedyś Wam pokazałam na TikToku. Jeśli chcecie, bym go pokazała, zrobiła na nowo, to dajcie znać. Gdzie z ciasteczek Oreo robię ciasto w mikrofali. Dalej, to jest moje go-to awaryjne, kiedy chce mi się coś słodkiego, chce mi się nie konkretnie ciastka czy czekolady, tylko ciasta. Najlepsze, co się da na szybko. Zwłaszcza jeśli to jest, wiecie, tak na przykład 23, tak jak teraz, kiedy nagrywam. Oprócz tego wydaje mi się, że to chyba niestety nie dla mnie, chyba niedozwolone, bo narzeczony zgarnął, więc nie wiem, czy się podzielił. Ale tutaj są Twixy. 3 razy 2, nie wiem, co to znaczy. Wydaje mi się, że 3 podwójne, no bo Twixy są zawsze 2, ale w praktyce się okaże. A propos rzeczy, których wybrał, mam nadzieję, że się podzieli, bo super mega cute wyglądają, takie, zobaczcie, serduszka. Takie, oh my god, chcę spróbować te Haribo. Bo ja wam powiem tak, ja poszłam szukać, upewniać się odnośnie niektórych rzeczy, ja go po prostu zostawiłam na słodycze. <laughs> Także powiedziałam, wybieraj co chcesz. Ja już po prostu tak z myślą, wiecie, ja zapłacę, już trudno. I sobie nawybierał.
Ja sobie zgarnęłam standardowo, gdzie nie wiem czemu to jest zawsze na fitness rzeczach, a nie jedzonkowych rzeczach, Energy Bary. Robiłam Wam ich recenzję tak naprawdę różnych smaków i to są dwa moje ulubione, czyli te jogurtowe, truskawkowe i malinowe i tak naprawdę tylko te polecam. Innych nie polecam, bo są ohydne. Te są smaczne, jeśli lubicie takie bardziej musli batony. No i oczywiście nie mogło zabraknąć <laughs> moich ukochanych krakersów Trick. To są krakersy, od których się można powiedzieć, że uzależniłam, więc o ile no nie jem ich tak często, jakbym chciała, no bo inaczej bym, wiecie, no powiększała tylko swój brzusio, o tyle mam wrażenie, że za każdym razem jak jestem w Action, to muszę je kupić. Te krakersy są tak boskie, że ja mam wrażenie, że one biją Cheetosy serowe, a mówi Wam to kobieta, która zna się na mnóstwie przekąsek i wie, które chrupki serowe są najlepsze, które rzeczy serowe są najsmaczniejsze, według oczywiście mojego lubi mi się, bo nie ukrywajmy, każdy ma inny gust i ja mam wrażenie, że ja wolę to niż Cheetosy serowe, gdzie Cheetosy serowe już ponad 20 lat mają moje serce. Więc tak, jeśli chcecie coś twardszego do pochrupania, że tak to powiem, bo Cheetosy, wiecie, bardziej się rozpływają, to zdecydowanie polecam. Jeśli nie, no to zostańcie przy Cheetosach. Jedyny minus to taki, że mam wrażenie, że to cały czas drożeje. Kiedyś kupowałam, wydaje mi się, że po jakieś może 4 czy 4,20, teraz to już jest 5 zł coś, więc proszę, nie, nie, nie drożejcie już, bo właśnie trzymam ponad dychę. No takie... Come on! No i tak, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw kciuka w górę i suba. Ja nie ukrywam, że mam wrażenie, że to był największy haul z Action ever. Też chyba w ogóle moja największa przerwa od bycia w Action ever, odkąd pojawiłam się tam pierwszy raz, bo nie wiem, czy to dla Was będzie tak wyglądało, bo nie chcę Wam wrzucać haul po haulu, no bo to wiecie, jest jeden odcinek tygodniowo, więc jest szansa, że w ciągu tygodnia byłam w dwóch miejscach. Ale tak, jakoś tak chcę robić rotację, żeby było i przyjemnie dla tych, którzy są po haule, i przyjemnie dla tych, którzy są po recenzje kosmetyczne, czy jakieś tutoriale, czy cokolwiek w tym stylu. Więc tak. To na tyle. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!